Siemanko, tutaj kraftujemy sobie takiego o. I zobaczymy, jaki czerwony. Proszę, akacz. Mm, no i na minusie. sto pięć. sto jeden. No i katastrofa. Spróbujemy jeszcze jednego. Sprzedałem tutaj swoją kasę tą taką. Więc docencie to chociaż. Proszę, docencie to. Mm, ja już zacznę to kupywać. trzydzieści dwa, dziesięć, trzysta. Mm, czy mi starczy? Jak nie, to ile się, jak, jaki koszt powiedzmy, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, kupujmy po trzydzieści. I to tak z sześć. Dobra, sprzedajmy to szybko za sto. Myślałem, że uda mi się kałacha. Bo jakby mi się udało kała... O, kupione. Jedno. Jedno. Dobra, sprzedane. Kolejne. Kupuje się, kupuje się, skupuje się, spokojnie. Dobra, mamy trzy. Trzy. Trzy tu. Więc cztery będzie mi brakowało. Ile będzie kosztować cztery? Cztery. No to nie dam rady. E, co to za naklejeczka? Czekajcie. Sprawdź. I sprawdzamy tą naklejeczkę, bo takie ładne się wydaje. Czy ona takie droższe? Jest taka szara, jakby taki żołnierz szary. Dobra, lecimy zobaczyć. Ja to tak na szybko nagrywam, bo jeszcze. Nie, bo tak sobie pomyślałem, a zobaczymy, może uda się, bo tam kraftowałem. O, siedemdziesiąt cztery, jo. Kraftowałem te skiny. Raz, dwa, trzy, cztery dopiero mam. To trzydzieści sześć, pięć, to cztery. To będę osiem i dwa muszę jakieś inne. Raz. O! Dało się tanio.
Oby kałach poleciał. Dobra, mamy już pięć, jeszcze pięć. O kurde. A to je ładne, to je ładne. To bym sobie nawet zostawił. Ale nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć. Jeszcze cztery. Cztery. Nie stać mnie. Trzy. Stać mnie. O, ej, widzieliście to? E? Historia zakupów zero trzy. Uuu, jeszcze to się uda. Wytworzenie osiem, dwa. Ostatnie dwa. Mamy to. Ostatni. Dobra. Wytwarzanie. Raz, dwa, trzy, cztery. A, ajajaj. Proszę, akacz, akacz, akacz. Ja, P D D. Hmm. Jakie gówno. Jakie gówno. Jakie gówno. I dałoby się jeszcze jakiś ogarnąć. Jakiś crafting jeszcze. Że wiecie, kupimy. Kupimy sobie powiedzmy, nie wiem. No ale gówno. Przewalona kosa. No udało się nam za zero trzy kupić. No ajajaj. Smutna żaba dla mnie. To mi się tutaj... A, dobra. Dobra, za sto sprzedaję, mamy osiemdziesiąt. Mm.
Tutaj nie, to, to mi się nie będzie opłacało robić. Nie wiem, no szkoda. Szkoda, szkoda, fest. No dobra, spróbuję coś takiego zrobić, takie wiesz, droższe powiedzmy. Jak nie wiem. Skorpion, o. Skorpiona chyba znacie. No tutaj na pewno nie będę robił takich, tylko wiecie, takie o. Za sześć, dziesięć, sześćdziesiąt. No to za siedem, dziewięć. Mm, dobra, tak już, i tak już, tak już przewaliłem kosę. Mhm. No ale to dla widza. Dla widza. dziewięćdziesiąt. O, tutaj nawet, o, wejdę tu. Kupię, kupię trochę tych. No i będę zbierał na kosę. Może ktoś pomoże. Tutaj macie, o. Za pięćset czterdzieści osiem pięćdziesiąt. Dobra. Lecimy jeszcze może z jakąś paczką? Nie, nie, nie dam rady. No to co? To sobie jakiegoś no, naklejkę. Może albo loczka sobie jakiegoś może kupię za czterdzieści dziewięć. A co tam jest? Bo jakiegoś takiego ładnego, takiego, albo jakieś naklejki sobie na jakieś broń nakleję, nie wiem czy no coś takiego. Hmm. Bo wiem, albo spróbuję sobie coś kupić, nie wiem, albo hmm, hmm, ja wiem co zrobię. Polecimy tu znowu do... No myślę, że uda się tego kałacha trafić. Jest taki fest ładny. Ale dobra. Y, tutaj z tych można takie coś trafić. Ale pamiętajcie, że emeczka tyle kosztuje, a to... Nie, dobra, nie, tam się nie opyla. Dobra. Dobra, powiedzmy weźmy za cztery, dziesięć, czterdzieści. Mamy to. Sprawdź. No dobra. Wytwarzanie. Dobra, emeczka, emeczka, emeczka i Glock. No, P dziewięćdziesiąt. I tak szczerze? Dobra, za trzydzieści sprzedamy szybko to to. Mm, nie wiem co ten. Bo może jakąś skina. No do czego? Mm.
Hmm. dziewięć, o, sprzedało się. Ja wiem co. Wróćmy na, powiedzmy, bronię. Wróćmy na, powiedzmy, legendy. Bronie. trzydzieści trzy golda. Może taki Glock? Zamiast tego mojego. Mm, bo takie to. Albo coś dla was. Albo nie wiem, możemy iść tu, epickie. Bronie. Jakieś za trzydzieści trzy znaleźć broń. Mm, trzydzieści trzy. O, tu jest jakaś. O, taki tek. O, takiego teka bym sobie kupił. No, taki teczek. No, dobra, no to takiego chyba teka. No co? No to bierzemy teka. Za dwadzieścia osiem. Tego mojego już można sprzedać. Za dwa kropka trzydzieści cztery. To bierzemy tu. Dajemy sobie do tego. To musimy sobie tu założyć. No bo jak nazbieramy na nową kosę, to wtedy to sobie założymy. No i tutaj teka kupujemy. Takiego teczka. Mhm. Albo jeszcze możemy mm, spróbować, nie. Jakby. Mm, ja zbyt nie potrzebuję zbyt skinów. Ale taka już sobie kupię. Tak, weźmy taka za dwadzieścia osiem kropka osiem osiem. Taka śmieszna liczba, dwadzieścia osiem kropka osiem osiem. Ajajajajaj, ajajajajaj, zabolało, trochę zabolało. Żebym kosę, a tutaj macie kosę, sprzedałem. Trafiłem dwie te, tutaj jakieś tam, a tu macie. No dobra, tutaj to, tutaj to, o tutaj za zero trzy, ale dobra. Powiedzmy tą kosę kupiłem za tyle. Kosę kupiłem za pięćset, sprzedałem ją i nic nie zarobiłem. Na minusie wyszłem, no. No ale pech, ale pech. No dobra, lecimy bronię. Albo czekajcie. No to jest takie nie będzie. Nie, nie wiem, może zagramy sobie jeszcze rundkę, zobaczymy. Moje zgłoszenia. A tek, teka mnie nie chcą sprzedać. To za dwadzieścia pięć, coś trzeba wejść do ogarnąć jakiegoś takiego teka, wiecie. Mhm, mhm.
No tutaj możecie mi pomóc. Przyda mi się pomoc. Za sto dwadzieścia pięć, za dwieście pięćdziesiąt, za pięćset. No i to nie wiem, możemy za też sto dwadzieścia pięć, żeby coś chciał z tego golda dać. Tutaj macie tagi. Tu macie tagi, możecie pomóc. Bardzo mi się to przyda. To dla was zrobiłem odcinek nawet. Jakby to tak o wyszło ze mnie, że no, zróbmy takie coś. Może się coś uda zarobić. No, ale wyszło jak wyszło. No to, to nie wiem, co zrobić. Dobra, polecę chyba za trzydzieści kupię to, a nie, że nie będę się tutaj męczył. No i tak kupiony. No i tak kupiony. No i jeszcze może jakiś bloczek za pięć trzydzieści. No to jakiegoś cookies. pięć kropka no trzydzieści dajmy. pięć trzydzieści. Takiego cookies. Albo, taki, albo taką cegiełkę. Sherry, Sherry lady. Takiego cookie, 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 damy sobie na cookie, cookie. Ja tak szczerze nie mam do nikogo dać tego cookie, cookie. A, to nie, to jednak nie. To jest, ale to spadło tu. No to gdzie ten cookie, cookie? No to nie cookie, cookie. A kupimy sobie naklejkę za pięć trzydzieści. Kupmy sobie takiego ptaszka. I nakleimy sobie na jakiś random. Hmm. Hmm. Byśmy tu sobie zawalili takiego ptaka. No dajemy tu. No i co? To... Ile ten odcinek już trwa? piętnaście minut. No to nie wiem, czy coś jeszcze. Nie no, teraz nie zagramy, ale zaraz jakby po tym odcinku kolejny wleci. I może nawet wleci ocenka tego sezonu. A dobra, to tutaj na sam koniec pomoc. Dla Was zrobiłem ten odcinek. Bardzo dziękuję za oglądanie. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Tutaj możecie mi pomóc. I co? No to do zobaczenia.